Ale też w tym wspomnieniu o rewizorze właściwie najbardziej to mi utkwił zupełnie ktoś inny. Mianowicie epizodysta, który wam jest moim przyjaciołom z 40-latka znany bardzo i państwu być może też. To był kolega Janek Gałązka, który kreował postać w 40-latku tego dozorcę Walendziaka. Ale ten Walendziak to była postać nie z tej ziemi, bo to był człowiek, aktor, brzuchomówca w dodatku. Więc on, jak każdy brzuchomówca, miał rozdwojenie jaźni. On nie wiedział, kim on jest naprawdę. Ale również na końcu swojej jakby kariery, po graniu u nas tam w tym 40-latku, on zaczął jeździć z lalką, Bartek to się nazywał, taka kukiełka drewniana, i on z tym Bartkiem jeździł, rozmawiał na aktualne tematy polityczne i różne tego. Miał szereg koncertów, żył z tych koncertów. I ja go zaangażowałem do epizodycznej roli w tym Rewizorze, Wasyla służącego Piotra Fronczewskiego, który grał Chlestakowa. Ale w związku z tym, że Tadeusz Łomnicki grał główną rolę, a był jednocześnie członkiem KC, więc jakby byłem zobowiązany do tego, żeby szanować go niesłychanie i jakoś tak go, trochę się go bać, trochę mieć taki jakiś, no nie wiem, to hierarchia jakaś straszliwa. Więc ja mówię do tego Gałązki, mówię: Janku, słuchaj, ja cię muszę przedstawić głównemu wykonawcy, no żeby on wiedział, z kim gra, bo masz z nim scenę, prawda, no nie chcę, żeby był zaskoczony, bo on w życiu Łomnicki nie słyszał o jakimś Gałązce. No. Długo umawiałem się z Tadeuszem, żeby znaleźć to spotkanie, no i wreszcie dopiąłem takiego terminu, że gdzieś po południu, tak gdzieś koło czwartej, piątej i spotkamy się w szkole. No mówi Tadeusz, no to przyjdźcie do mnie do szkoły. Tam. No i ja tego Janka znowu umawiam, mówię: Janek, mamy spotkanie natychmiast. On, proszę bardzo. Umawiałem się z Jankiem, ja go podwożę, ale widzę, że on ma ze sobą torbę z tym Bartkiem. Ten Bartek wychodzi. Ja mówię, co ty? O nie, no mam sprawę tamtego. Wchodzimy do szkoły teatralnej, tam gdzie pani Anna Seniuk jako profesor wybitny wykłada teraz. To jest świątynia sztuki, tam się rozmawia. Tam są w ogóle jakieś Eurypides, Sofokles, oni tam się przerzucają tymi dramatami starożytnymi. I proszę was, wchodzimy tam. Widzę, że w tle przy schodach stoi Gustaw Holoubek, który świeżo był po jakby wykładzie, otoczony wianuszkiem pań. Więc tak chcemy się przemknąć, a ten Gałązka podchodzi do Gustawa, łapie go za rękę w środku rozmowy, jak on był tam rozmawiał z tymi paniami, tam pewnie rozmawiali, nie wiem o czymś, interpretacji jakieś, prawda?
A Gałązka podchodzi i mówi, panie Gustawie, pan jesteś nerkowiec, prawda? Bo my razem mamy nerki chore. Jak pan, w tym samym szpitalu się z panem leczyłem. Jak sikanie w porządku? Więc ja go złapałem go za... Janek, mówię, co ty, wyrwałem go tam od tego Holoubka i wchodzimy do gabinetu. Sekretarka mówi, tak, oczywiście jesteście państwo umówieni, proszę bardzo. No i wychodzi Tadeusz do nas i ty pewnie wiesz, oczywiście pochylony lekko z ręką. Wita nas. Ja mówię, to Tadziu, to jest właśnie pan Janek Gałązka. Bardzo mi miło, proszę. Wchodzimy do gabinetu, a Gałązka z miejsca mówi tak, rektorku kochany, <laughs> rektorku, gdzie tu jest telefon z wyjściem na miasto? A tam stoi 6 telefonów na biurku. Tadeusz mówi, no wie pan, no wszystkie są z wyjściem na miasto. Dobrze, tak. No i tak. Więc ja już chcę zakamuflować tę sytuację. Siadamy tam i ja mówię, no Tadziu, no właśnie tutaj mamy tego, pan Gałązka będzie kreował tego Wasyla. I zaczynam zagadywać, bo widzę, co się dzieje. Tamten się łączy i mówi tak, Sochaczew, co macie, w której jesteście? Zaczęliście pierwszą część? Ja dojadę niedługo. Ja dojadę, tak, no co, to pierwszą część będziecie grali, a ja na drugą część zdążę, tak. No nie, to mnie Łomnicki mnie prosi, żebym grał. <laughs> Łomnicki mnie prosi, tak, no chyba się zgodzę, wiesz, no, tego. <laughs> Ja mówię, no Janek, to spróbujmy przeczytać to przy panu rektorze, jak to wygląda, jak to będziesz, jak będziemy to robić. On łapie tekst i tak mówi. I mówi, i tak to mam zamiar kreować. Jeżeli się panom to nie podoba, czy tego, to ja mam dużo zajęć, także proszę to zdecydować. Dziękuję bardzo, także tego.
A co łom na to?
Patrzę na zegarek, mówię, bo druga część mi się zacznie. Ja zbaraniałem. Tadeusz też zbaraniał. No tak, jeżeli się tego nie obrażę się, jeżeli powiecie, że nie, to dziękuję. Łapie Bartka, żegna się i wychodzi. I rektor tak poszedł do drzwi za nim, odwrócił się do mnie i mówi, amerykański aktor.